Tak wyglądała. Miało to tyle duże znaczenie, że są to ptaki, które są świetne. Lęgowe Rybitwy. Zwróćcie uwagę, jak niewiele jest ich w zachodniej części Polski i tym samym sprawdzi się, bo musi się sprawdzić jako przyszłe ptaki. Musimy je pod Odrą.
Do tej pory widziałem tylko prezentacje i informacje na temat tych projektów dotyczących ochrony zagrożonych ptaków. Są to dla nas również po naszej stronie bardzo ważne projekty. Te gatunki rozprzestrzeniają się również po drugiej stronie granicy. Ich ochrona powoduje poprawę stanu również u nas. Odra jest elementem łączącym i to, co w ochronie przyrody w tym obszarze robimy, również pozytywnie oddziaływuje na nasz obszar.
Nadal istnieje zagrożenie masowego zakwitu tego gatunku glonu, Prymnesium parvum, i istnienia w rzece toksyn, które doprowadziły do tej katastrofy w ubiegłym roku. Nadal nie mamy działań, które by zapobiegły temu na przyszłość. Prowadzimy intensywne dyskusje ze stroną polską. Takie działania ciągle jeszcze nie miały miejsca, żebyśmy byli pewni, że taka katastrofa w tym roku czy w przyszłym roku nie nastąpi.